Co musiałby mieć pad do gier, żeby zapłacił za niego osiem i pół stówy? Chyba kurczę, pff, własny ekran. A? I świeci. Nacon Revolution X Unlimited. Nazwa się wyświetla, bo koledzy was będą ciągle pytali, co to za pad. Prawdopodobnie mój nowy ulubiony pad do kompa i Xboxa. Z Xboxem działa nawet bez kabelka, co zdarza się rzadko i tak według mnie jest lepszy niż Elite od Microsoftu, bo ma adaptacyjne triggery, dzięki którym jesteście w strzelankach szybsi od całego konsolowego plebsu, do którego sami się zaliczacie, no ale macie takiego pada, więc chyba więcej bonusowych programowalnych przycisków niż takich zwykłych. Wszystkie przyciski są bardzo wygodne, bo bazują na mikroswitchach. Każdy parametr przycisków i analogów da się ustawić za pomocą tego właśnie wbudowanego ekranu. W zestawie jest stacja dokująca, etui i pokaźny komplet akcesoriów. I to nie tylko na przykład analogów czy krzyżaka na wymianę, ale też ciężarków. Idealne obciążenie do rozpoczęcia treningu dla takiego prawdziwego, typowego gracza. Nie no, ja na przykład lubię, jak pad swoje waży, więc dla mnie super. Jeżeli szukacie propada do kompa czy Xboxa, to to może być najlepszy wybór. Niedługo zrobię pełny test.